If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Siema, ja jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku wbiję sobie Tika yy, na dwudziestą rangę na moim koncie w Brawl Stars. Jest to już dwudziesta postać, którą sobie wbiję na dwudziestą rangę. Yy, no już wam pokazuję tutaj potwierdzenie, także tutaj mam yy, Shelly, Nitę, Colta, Bulla, Jessie, Brocka, Dynamike'a, Bo, yy, Tika właśnie będę miał po dzisiejszym odcinku, yy, El Primo, Barleya, Rose, Rico, Daryla, Penny, Carla, Piper, Franka, Bibi yy, oraz Gina. No i jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, gdzie wbijałem właśnie te pozostałe postacie na dwudziestą rangę, to bardzo serdecznie Was zapraszam, abyście je obejrzeli. A ja już nie przedłużając, zaczynam grać. Będziecie mieli timelapsa. No i co, zagram sobie w tryb duo. Mamy mapę tysiąc jezior. No i ja już nie przedłużając, życzę Wam miłego oglądania.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
A więc słyszymy się z powrotem, gierka bardzo ładnie poszła, pierwsze miejsce. No i mamy już dwudziestą rangę, cztery pucharki ponad pięćset plus trzysta gwiezdnych punktów. Także odbierzmy sobie tutaj to wszystko, poczekajmy. No zobaczmy i w ogóle zobaczcie, ile już mam gwiezdnych punktów, już ponad trzynaście tysięcy. Ale dobra, w tej chwili to nie jest ważne. Ja już swój cel na dzisiejszy odcinek spełniłem, wbiłem Tika na dwudziestą rangę. No i teraz będę leciał z tymi pozostałymi czterema zadymiarzami yy, na dwudziestą rangę właśnie. Yy, no, chyba że trafi mi się legenda, bo tylko mi ich brakuje. A więc ja już nie przedłużam tego odcinka, to by było na tyle. Jeszcze ostatnią rzecz, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub ma nazwę Klub Trzeciego, jest on dostępny od zera pucharów, także każdy może tam dołączyć. No i klub ma ponad dwieście tysięcy pucharów, także jest to spora liczba. No i klub się rozwija, no bo właśnie wyrzucam osoby nieaktywne przez miesiąc i właśnie dlatego on się tak bardzo dobrze rozwija. A więc co, zapraszam was bardzo serdecznie do tego klubu. To już by było na tyle w tym odcinku, ja już się z wami żegnam, no i cześć!